Cześć i witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Generalnie co mogę powiedzieć, to jest to, że będę starał się nagrywać mniej więcej w ten sposób, jak najczęściej, ze względu na jakość całego nagrania jest po prostu dużo lepsza niż w nagraniach pozostałych. Ale to tyle. Jeszcze zanim przejdziemy do tematu głównego, czyli jak sprawdzić osobę do biznesu, może twojego znajomego, może kogoś, z kim chcesz wejść w jakąś relację, czy jest to osoba dobra, empatyczna, miła dla innych. Mam nadzieję, że się zaciekawiłem, a jeżeli nie, to no sorry. Generalnie jeżeli jesteś osobą młodą, tak jak ja, mam ile? 19 lat i nie masz zbytnio dużo obowiązków, to możesz wpaść w takie coś, że chodzisz bardzo późno spać. Ja mam takie coś, że chodzę strasznie późno spać. Dla przykładu, dzisiaj poszedłem spać o 12. Ktoś może powiedzieć, co 12? Toż to jest środek nocy, to nie jest późno. Nie mówimy o tej 12, ja mówię o 12 rano, więc tak, to już jest bardzo późna godzina. A dlaczego tak poszedłem? Nie ze względu na to, że robiłem stronę. W końcu mogę powiedzieć, strona sozoniuk.pl została zrobiona. Jestem zadowolony, strasznie zadowolony z tego, jak to wygląda. Wejdź, pierwszy link w opisie, dołącz przede wszystkim rozwojowy newsletter. Co tydzień znajdziesz tam informacje, wiedzę z książek, kursów, filmów, nie filmów, dosłownie z każdej możliwej dziedziny i po prostu się rozwijaj, bo co to byłoby za życie, jakby każdy ciągle stał w miejscu. Ale no, przejdźmy do tematu, czyli jak sprawdzić osobę, czy jest miła, jest fajna, empatyczna, czy jest w ogóle taka spoko, czy jest po prostu dobrym człowiekiem. Będąc na konferencji Poznaj Siebie 2.0, już naprawdę nie pamiętam kto, tutaj przepraszam, nie pamiętam, ale padły takie fajne słowa, że jeżeli chcesz wejść z kimś w biznes, powiedzmy, nie wiem, szukasz wspólnika i chcesz zobaczyć, czy ten wspólnik będzie dobry, czy nie będzie dobry, zabierz go po prostu do restauracji. Możesz się zapytać, do restauracji po co? Przecież to jest zbędny wydatek. Teoretycznie tak. Teoretycznie jest to zbędny wydatek, a bardziej bym powiedział, że jest to po prostu wydatek. Czy jest zbędny, to zaraz ocenisz sam. Moim zdaniem ten wydatek, nie wiem, stówki, dwóch, może kilku, może się okazać, że będzie dużo lepszym wydatkiem na samym początku, aniżeli jak wejdziesz z kimś w biznes, założycie spółkę i się okaże, że ten twój wspólnik w ogóle nie jest taki, jaki myślałeś, że jest. W takim razie o co w ogóle chodzi? Przede wszystkim i to, na co zwróć uwagę, jeżeli rzeczywiście już weźmiesz kogoś do tej restauracji, jak dana osoba odnosi się do kelnera. Jeżeli ktoś podchodzi takim podejściem w stylu, bierze jakieś menu, czyta i mówi no dobra, no to weź mi przynieś tego humara, sandacza, jeszcze te winko takie, te takie super top, świetne możesz wziąć, no i najlepiej to jeżeli weźmiesz mi jeszcze jakiegoś drineczka z lodem, no weź mi to przynieś. Co tu poszło nie tak? Wszystko. W sensie to jeszcze jest w miarę, powiedzmy, miła konwersacja, bo jeżeli ktoś rzeczywiście odnosi się w takim stosunku do kelnera, to znaczy, że nie do końca szanuje drugiego człowieka, a bardziej nie do końca szanuje osoby na niższym szczeblu zawodowym, tak to nazwijmy. Co możesz wywnioskować z takiego podejścia? Przede wszystkim to, że osoba nie jest empatyczna. I jeżeli wydaje ci się, że ktoś jest super, ktoś jest wspaniały, że mówi o sobie to i owo, to raczej nie każdy ma takie podejście, że jeżeli będzie w restauracji, albo chociażby jeżeli dana osoba, która myśli, że jest super, świetna i tak dalej, nawet jeżeli kreuje się tylko na taką osobę, nawet jeżeli tylko udaje, to w momencie, gdy weźmiesz ją do restauracji, raczej nie będzie miała takiej myśli z tyłu głowy, że może to być, nie wiem, jakaś próba sprawdzenia, jaka ta osoba naprawdę jest w środku siebie. A jak tak naprawdę powinna zachować się osoba, która serio w głębi siebie jest empatyczna, jest miła dla innych, nie ocenia innych pod względem, nie wiem, statusu społecznego, no rozmowa mniej więcej powinna przebiegać w ten sposób. Dzień dobry, ja bym poprosił, tutaj widziałem, że macie super homara, no to jednego homara byśmy poprosili i do tego może, nie wiem, jakąś przystawkę, co pan poleca? Coś fajnego macie w ofercie? A, no spoko, no to byśmy jedno poprosili. I jeszcze do tego może jakieś winko. Te Dom Perignon mi się podoba. Myślę, że bardzo nas zadowoli, także bardzo byśmy poprosili, dziękuję. To też jakby nie jest rozmowa jeden do jednego, ale już widzisz mniej więcej, mam nadzieję, o co mi chodzi. Przede wszystkim różnica jest taka, że w drugiej rozmowie, którą przedstawiłem, dużo więcej nawiązałem kontaktu wzrokowego z kelnerem. To jest serio podstawa. Jeżeli z kimś rozmawiasz, nawiązuj kontakt wzrokowy. W tej rozmowie pierwszej, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale ciągle patrzyłem tylko na twoje menu, które w rzeczywistości jest notatnikiem, ale pomijmy ten fakt. I przede wszystkim dużo więcej używałem takich zwrotów w stylu poprosiłbym, coś tam byłoby miło, co polecacie, żeby no, odnosić się do tego kelnera jak do drugiego człowieka, tak jakbyś rozmawiał ze swoim najlepszym ziomkiem. No, to kelner nie jest nie wiadomo kim, tak? Kelner jest człowiekiem jak każdym innym. Ja jestem człowiekiem, ty jesteś człowiekiem, kelner tak samo. To nie znaczy, że musisz się odnosić w stylu jak do jakiegoś swojego sługi. Tylko tyle i aż tyle. Czy czegoś cię to nauczy, czy coś z tego wyniesiesz, to zależy tylko i wyłącznie od ciebie, jak podejdziesz do tego, co właśnie powiedziałem. Ja osobiście mega otworzyłem sobie głowę po tym, jak to usłyszałem i doszedłem do takiego fajnego wniosku, że jeżeli będę zatrudniał pierwszą osobę, co będę chciał zrobić? Pójść właśnie do jakiejś restauracji i zobaczyć, jak ta osoba będzie się odnosić. Bo nawet jeżeli będę myślał, że jest to osoba, która wygląda na super miłą, a bardziej się na taką kreuje, no to właśnie warto pójść, zobaczyć, czy tylko się kreuje na taką osobę, czy rzeczywiście taką super świetną, miłą, empatyczną osobą jest. I tak jak wspominałem, jednym z moich celów jest założenie sklepu stacjonarnego, więc jednak zatrudnienie takiej empatycznej osoby z krwi i kości dużo, dużo, dużo da, jeżeli chodzi o relację obsługa-klient. Więc ja na dzisiaj dziękuję, do zobaczenia jutro, jak zawsze, w kolejnym odcinku vloga. Cześć!